Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w sobotę, w sobotnie popołudnie w sumie już. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego października, Wigilię Wszystkich Świętych. I dzisiejsze słowo pochodzi z czternastego rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. Dzisiaj będzie troszeczkę o ostatnich miejscach. Generalnie ostatnie miejsca są najlepsze. No ale za chwileczkę o tym sobie powiemy. Najpierw posłuchajmy słowa. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich. Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, który, kto was obu zaprosił i powie ci, ustąp temu miejsca. Wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu, a gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci, przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Słuchajcie, Pan Jezus dzisiaj wykorzystuje tą sytuację, w której się znalazł w mieszkaniu faryzeusza. Widząc to, jak oni się tam przepychają między sobą i sobie zajmują te pierwsze miejsca, ustalają, kto jest godniejszy, kto jest większy, kto jest bardziej szanowany i tak dalej, i tak dalej. Odpowiadając na tą całą sytuację, mówi o wartości pokory. O tym, żeby odrzucić wszelką zachłanność wielkości tego świata, czyli pychę i próżność, bo bardziej chodzi, myślę, tutaj o próżność. Bardziej chodzi o takie, taką postawę, kiedy człowiek dba tylko i wyłącznie o swój własny tyłek i o to, żeby jemu było wygodniej, i żeby miał święty spokój, żeby go wszyscy szanowali, żeby go wszyscy mu się kłaniali na ulicy. A jak tego nie ma, to zaczyna się wściekać, zaczyna, prawda, rościć sobie pretensje do całego świata. Jak to, te Słowo Boże dzisiaj zastosować do naszego codziennego życia? Wiecie, taka mi przyszła myśl, troszeczkę jakby odbiegająca pozornie od dzisiejszej Ewangelii. Ja w ostatnim czasie biorę udział w takim przedsięwzięciu, i to uwaga, będzie taka troszeczkę reklama tego, tego wydarzenia. Mianowicie jest to taka facebookowa grupa Wyzwanie stu, która, której celem jest Poprzez sport, poprzez aktywność pomagać potrzebującym. I to już jest czwarta edycja w tym roku i gdzieś pojawiają się historie ludzi, którzy walczą o, w tym wypadku o jakieś dobro swoich własnych dzieci. I powiem wam, że przyglądając się tym historiom, patrząc na to, jak ci rodzice oddają swoje życie, oddają swoje, poświęcają swój czas, poświęcają wszystko dla tych dzieci po to, żeby im zapewnić życie, żeby ochronić to życie, żeby, żeby, że tak powiem, odjąć im bólu w tym, w tym życiu i dać im, dać im przede wszystkim miłość. Robią to przede wszystkim z miłości. Nie, nie myślą o sobie, nie patrzą na siebie. Wykorzystują wszystkie możliwe sposoby do tego, żeby pomóc tym osobom kochanym. I myślę, że to jest najpiękniejszy obraz dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi, nie patrzcie tylko na swoją własną wygodę, nie patrz tylko na to, co, co jest tobie dogodne, ale patrz z miłością na drugiego człowieka i zawsze staraj się zajmować ostatnie miejsce, czyli nie oczekuj, że wszyscy będą się wpatrywać w ciebie, ale to ty przyglądaj się innym, to ty szukaj okazji do tego, żeby okazywać miłość i miłosierdzie drugiemu człowiekowi. Dla mnie ci ludzie, którzy poświęcają swój czas dla swoich niepełnosprawnych dzieci, poświęcają im swoją miłość, walczą o ich dobro, walczą o ich życie, to to są prawdziwi mistrzowie świata. To jest właśnie ten obraz tych ludzi, którzy zajmują ostatnie miejsca, bo nie dbają o, o siebie, nie dbają o swoją wygodę, e, tylko, tylko dają wszystko i patrzą z uwagą, z, z miłością na swoje, na swoje pociechy. To to są właśnie takie osoby, które zajmują ostatnie miejsca. To to są ci najpokorniejsi, to są ci, e, których często ta walka nie jest, e, jakby to powiedzieć, e, ogłaszana całemu światu. Ale tak naprawdę to jest najpiękniejsza i największa walka w tym świecie, bo możemy się tłuc sztachetami po głowach, walcząc o jakieś ideologie. Możemy sobie urządzać państwo czy swoje własne życie na swój, na swój własny sposób i, i modłę. Ale tak naprawdę życie toczy się właśnie w takich miejscach. W takich miejscach, gdzie jest miłość, gdzie jest dobro, gdzie jest walka o, o dobro tej kochanej osoby, yy, walka czasem o życie tej ukochanej osoby. Yy, I do takich miejsc posyła nas Jezus i chce, żebyśmy my czerpali wzór z takich, z takich osób. Zresztą jak podejdziemy do tej Ewangelii od takiej strony takiej bardzo strategicznej, no to zobaczymy, że Pan Jezus miał rację. Zawsze warto na takich, w takich miejscach, pomieszczeniach zamkniętych zajmować miejsca strategiczne, to znaczy gdzieś tam na uboczu, no bo wtedy ma się, że tak powiem, rzut oka na, na wszystkich, tak? I można objąć objąć wzrokiem całą salę i, i rzeczywiście mieć na oku wszystkich ludzi. I to jest też obraz pasterza, bo zobaczcie, że pasterz rzadko kiedy idzie na czele swojej owczarni. Zazwyczaj wtedy, kiedy zmienia pastwiska, kiedy, kiedy idzie do, y, gdzieś tam na jakieś nieznane miejsca, tak? Ale większość czasu on spędza idą, idąc z tyłu, tak? Czy stojąc z tyłu, po to, żeby mieć oko na swoje owce, żeby troszczyć się o swoje owce, żeby strzec swoich owiec. Y, to musi je widzieć. Tak samo Pan Bóg nas traktuje i chce, żebyśmy my jakby z Niego czerpali ten przykład. Żebyśmy stali z boku, żebyśmy stali z tyłu, nie szukali tego, co jest chwałą tutaj ziemską, ale tego, co jest dobrem, co jest miłością i miłosierdziem, żebyśmy się tym dzielili i żeby to było dla nas źródłem też i wewnętrznego nie tylko pokoju, ale przede wszystkim naszego umocnienia i ubogacenia, bo wtedy, kiedy dzielę się, kiedy stoję z boku, kiedy nie szukam tylko swojej własnej korzyści, swojej własnej chwały, no to wtedy tak naprawdę zaczyna się człowieczeństwo. I to człowieczeństwo na wzór Chrystusa, który przyszedł po to, żeby służyć, nie po to, żeby mu służono. Kochani, życzę Wam pięknego i wspaniałego weekendu. Jutro wszystkich świętych, więc będziemy się cieszyć z tych, którzy już są w niebie, którzy już wpatrują się w oblicze Ojca i z niecierpliwością tam na nas czekają. Natomiast w poniedziałek mamy wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Tutaj naszych bliskich będziemy wspominać, modlić się za nich i razem z tym Kościołem uwielbionym będziemy wypraszać łaskę nieba dla tych, którzy w czyśćcu jeszcze oczekują na to przejście do, do nieba. <clears throat> No dobrze, słuchajcie, to jest to przed nami, dlatego życzę Wam owocnej, pięknej walki, walki, która odbywa się na poziomie ducha, na poziomie naszego serca. Oby tam Chrystus zwyciężał, oby On tam był naszym królem i naszym Panem. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.